Cześć bajkerzy i bajkerki, witam Was w mojej kolejnej odsłonie. Postanowiłem powoli przymierzyć się do napisania, stworzenia bloga. W związku z powyższym każdy trening, każde zawody będę rozpoczynał i też kończył taką fotorelacją właśnie wstępną lub też związaną ogólnie z daną formą treningu, żebyście mieli troszkę więcej wiedzy, zobaczyli, jak to wygląda tak naprawdę w praktyce. No i co? Krótko mówiąc, dzisiaj trening właśnie skończyłem. Kampinoski Park Krajobrazowy pod Warszawą. Pierwszy raz tu przyjechałem, powiem szczerze, jak to wygląda. Dużo singli, super, korzeni mnóstwo, interwałowa w sumie trasa, piasku sporo. Trochę później pokropiło po dobrej godzinie jazdy w lesie, więc w związku z tym ten piasek jeszcze bardziej grząski był. Trudno było ocenić, gdzie jestem, gdzie wybrać taką twardszą nawierzchnię, część jakby lasu, ale mimo wszystko noga podmęczona, idealnie. No, wczoraj akurat trening w sumie nie, miałem, opuściłem. Miałem akurat zawody rowerowe, dzisiaj właśnie postanowiłem zrobić dłuższy, wyszło 2 godziny 20. No i cóż powiem tak, na razie wszystko zmierza to w dobrym kierunku, muszę więc powiększyć trochę bazy. Zapraszam w ogóle w takie miejsce jakby Park Kampinoski, powiem szczerze, tu jest naprawdę mnóstwo singli. Można się po prostu technicznie nauczyć jeździć w lesie. A to jest najlepszy moment, żeby właśnie podszlifować swoją też formę i no, po prostu posmakować tak naprawdę, na czym polega jazda rowerem górskim. Dobra, do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się.